Siema, Julka. Siema, siema. Co, klatkę masz zrobioną, tak? Cieszysz się? Julka, a ty nie chcesz coś powiedzieć? Co się okazało? Że wczoraj w nocy sprawdzałam sobie YouTube'a. Wchodzę na moje konto, patrzę, a tam z mojego dawnego telefonu pojawiło się kanał na tym telefonie. No i go podmieniłam, podrobiłam. I tam będzie na tym kanale tamten gościu <laughs> nagrywany. Ale w ogóle to było tak śmieszne. Ja tego w ogóle przez tyle lat nie zauważyłam. Znaczy tyle lat, tyle miesięcy. 2 miesiące <laughs> nie zauważyłam tego, że to tam wskoczyło w ogóle. I zaraz wrzucę wam screena i wpadajcie też na to konto. Ale ten kanał cały czas będzie trwał dalej. Prawda, Julka? Dwa kanały będą trwały dalej. Ja nie wierzę w to, po prostu dwa kanały naraz, po prostu nie, no świetnie. Jest to świetnie. Teraz jest śniadanie, prawda? Świetnie po prostu. Dobra, wrzucę wam tego już screena, nie będę przedłużać, bo Julka się tu denerwuje, z tym sianem walczy. Utrudniłam ci zadanie. <laughs>